Siemanko, witam was wszystkich w kolejnym odcinku z Deltarune Chapter 3. Widzimy się tutaj, gdzie kończyliśmy w poprzednim odcinku, czyli w połowie jednej sesji nagrania, bo wyszła godzina materiału, więc trochę za długo, więc podzieliłem na dwa odcinki, więc tutaj się witamy w kolejnym. W tym odcinku możecie spodziewać aż zbyt ciekawych rzeczy, więc no nie będę przedłużał, po prostu zapraszam do materiału. Poza nagrywką. Nie wiem, co to jest. Nie wiem, co to robi. Dobra. Bez deszczu miłości do zaspokojenia mnie czy coś. Moje życie jest zagubione na morzu. Spalając się na gorącym słońcu. Och. Nic mi nie pomoże, mnie nie ratuje przed mną samym. O, macie kogoś do pokazania mi? Tak, zamknij oczy. Okej, jestem gotowy na wszystko. Dobra. No to odpływamy z nim. Mogę dać tutaj? Nie mogę. Okay. O nie. Ostateczne zdjęcie trzech bohaterów. Dobra, jakoś ładnie się trzeba ustawić. Suzy! Ralsei! Ralsei, ustaw się. Dobra. No. Było dobrze, Ralsei. No. O, dobra, dziękuję. Niesamowicie. Zdjęcie was, kryminalistów. Zabraliście mój aparat, zabraliście księżyc, nawet zabraliście chmury. Teraz, jeżeli będziecie tylko brać i brać. O nie! Moglibyście przynajmniej zrobić zdjęcie mnie? To jest ten zdjęciowicz, co mi zdjęcia robił, a ja myślałem, że mi fajne zdjęcie robisz i mnie oszukałeś. Nie, nie, nie miło. W szutach. O, kamerzysta, taka sytuacja, teraz akcja. Power photo. Power photo? Dobra, lecimy. Defend. Zobaczymy, jak idzie. Oh shit.
Niezłe zdjęcie, nie wiem, kto go chce, ale nieźle. Dobra. Ej, to są ataki Jevila, halo! Nie, a szczerze, bardzo fajne ataki, podoba mi się ta walka. Dobra, ta foto. Dobra. Ja pierdzielę. Shit. Nie wiedziałem, że się odwróci. Słabe zdjęcie, słabe. Usunę je na zawsze. Ej, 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 ej! Ej, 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 nie rób tak. Ja pierdzielę, power photo. Dobra. Łatwo. Niezłe zdjęcie. Nawet niezłe zdjęcie, ale aparat dodał 10 funtów do mojego szczęścia w zębach, czy coś. O ja pierdzielę. Bardzo mi się nie podobają te jego zęby. Bardzo niepokojące są. Bardzo niepokojące są. Dobra. Wiecie co, ja bym teraz poszedł tak, żeby te pesy nabić. Dobra. A języka miałem zrobić zdjęcie. Że prawie mi wyszło chyba. Chyba. Za szybki byłem. Dobra, jakiś rozgrzewka języka. Proszę tu nie robić ataków Jevila. Jevil miał lepsze te ataki. Jevila. Ataki Jevila miał lepszy. Co ja mówię w ogóle? Dobra, power photo. Dobra. Shit, dobra, kurczę, nie wiem, nie chciałem czekać. W sumie nawet nie patrzyłem, ile mam czasu. Są takie rzeczy. Dobra, narzekasz. Nie! Kurczę, nic żeś nie uchwycił, słabe masz te zdjęcia. Dobra. Szczerze nie, tough photo, lecimy. Dobra, elegancko. Kurczę, ile ja jeszcze pod tego potrzebuję? Ja pierdzielę. Nie, nie, dobra, spanikowałem, spanikowałem. Kurczę, ile jeszcze brakuje? Już prawie, jeszcze jedno właśnie idealnie zrobione tam zdjęcie. No i elegancko. O, cała rodzinka. Mike, dodaj to gdzieś później. A nie, dodaj mnie do niego później. Idealny album zdjęciowy. Moje serce jest pełne. Normalnie moje zdjęcia są szare. Ale zmieniliście moje niebo na niebieskie. Niebieskie, niebieskie! Przebaczam wam. Na razie. Imię miłości. No i to się...
To się szanuje, aczkolwiek czemu to było 1 na 2? Czemu to mi sugeruje, że ja będę z nim jeszcze walczył? Znaczy nie narzekam, bo walka, szczerze walka była naprawdę fajna. W sensie bardzo mi się podobały te ataki. I ranga S. Łatwo. Lecimy. Szczerze naprawdę bardzo fajnie. Podobało mi się. No troszkę... Gdyby nie te przierdzielnięcia z tym, co było przed chwilą i z tamtym tym wcześniej, z tym sercem, co tak daleko było, to nawet fajnie ci to wyszło. Nawet fajnie ci to wyszło, nawet lepiej niż to poprzednie. Dobra. To jest to, koleżkowie. Wychodzić. Dobra, otwórzcie oczy. No na to, że wasze postacie w grze zaraz się spotkają. W Parku Miłości. Leninia, ja przepraszam. Leninio, ja też przepraszam. Okej. Dalej się kochamy, prawda? No, prawda, prawda. Po prostu przepraszam, ja... Ups, ktoś do mnie dzwoni. Muszę gdzieś iść, dzieciaki. Dam im trochę prywatności. Nie mogę się doczekać. Idę do kolejnego pokoju. O, Laninio, ja... Nie. Więc to ty jesteś ex. Nie. Rules? Nie, nie chcę cię martwić, Rules. Ale będziesz bity. Kto to do cholery jest? No, przepraszam. Wydawało mi się, że ty, więc ja... Pozwól, że powiem. Ja mogę zrozumieć sytuację w tym pomieszczeniu. Proszę, chodź, chodź. Sądzę, że wasza dwójka powinna być osobno. Zamiast tego powinniście być razem. Ze mną. Rules.
Proszę, powiedz mi, że tego nie powiedziałeś. Rules. Ja wiem, że masz ciężko w życiu. Tak. Proszę. Proszę, nie rób mi tak, Rules. No, uznajmy, że tego nie widziałem. Ponieważ trójce jest... Trójka jest silniejsza niż Rules. Proszę, nie Rules, Rules, nie rób tego! Rules, proszę, nie! Nie, nie, Rules, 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 Rules. Zaprzestań. Ponieważ 3 jest silniejsze od 2. I od wielu innych numerów. Się zgadzają. Będzie ze mną, jeśli ja... A ty będziesz ze mną, jeśli ja. Tata, okej. Rozumiemy. Wszyscy są dobrze, lecimy. Czas na tęczę! Wasza trójka nie jest jedyną bitewną trójką w mieście. Co powiedział? Nie chcę wiedzieć, co powiedział, szczerze, po prostu lecimy. Wróciłem do Atlantydy, lecimy po prostu. Ja pierd... O, jest trochę ciemno. Nie! O ja pierdzielę, dobra. Nie mówcie, że będzie jakiś Guitar Hero czy coś takiego. Czy jesteś gotowy na mocny rock? Może być lekki rock? Glamorous. W imię Metatona. Tena, tylko przeszkadzasz, spierdzielaj. Nie podobasz mi się na tej scenie. Nie ma, dobra, wyciągajcie latarki dla Lightnersów, ponieważ to czas na niszczenie, uderzanie, wybuchanie i inne tego typu dźwięki. Koncert rockowy. O, Chris, pamiętasz grudzień? Pamiętam, oczywiście. Ten mały musical.
Pamiętaj, że godna zabrałaby pilot i przełączyłaby z kreskówek. Do tego szalonego muzycznego filmu, którego Toriel zakazała ci oglądać. Wygląda na to, że twoja matka nigdy nie była fanką aligatorów w bikini. Okej. Okej. Rokująca jej swoją gitarę i śpiewająca te niegrzeczne piosenki. Okej. Czyżbyście nie sądzili, że była taka fajna? Cholera, może sprawilibyście, że wróci. I obejrzycie to kiedyś. A, żartowałem tylko. Poza tym, jesteście gotowi? Nowa instrukcja. Nie martwcie się, to jest Guitar Hero. To naprawdę proste. Zresztą nawet Fax mógłby to robić. Muzyka się zaczyna, nuty będą tu spadać. Kiedy nuty dotykają na tego... Dobra, łatwe. Tak po prostu. Z na lewo, na prawo. Pamiętaj, żeby trzymać przyciski na te długie, dobra. Rozumiesz, Chris? Dobra, lecimy. O nie! Dobra, już się martwię, już się martwię. Chris i Suzy będą robić własne. Pamiętajcie, muzyka jest drużynowa, więc jeżeli ktoś z was będzie grał źle, jakieś światła popularności się będą ściemniać. Jak całkowicie zgasną, to koniec. O nie! Soundcheck, dobra, lecimy. O ja Suzy! Suzy, zaprzestań! Nie, Suzy, nie rób tego! Dobra, dobra. Dobra. Suzy. Całkiem nieźle nam idzie jako zespołowi. I nasza dwójka, my będziemy musieli grać idealnie.
Dobra. Dźwięki sprawdzone. Bębny głośne, chłopcy puszyści. Rozumiem. <laughs> Razi, masz gotowe te słowa? No wiecie, ten tekst. Wyglądają trochę nieodpowiednio, naprawdę muszę? Bywa! Publiko, dawaj cię oklask jeszcze raz, ostatni raz. Dobra, lecimy. Dawaj to. Mam tylko dwa przyciski. To nie może być takie trudne, prawda? Na pewno nie dostanę jakiegoś odrętwienia palca. Prawda? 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 Dobra, boję się, boję się. Wiedziałem. O ja nie, nie! Ja, dobra, jest źle. Nie widzę tekstu, absolutnie. Absolutnie nie widzę tekstu, tam był jakiś tekst, ale nie widzę tekstu. Może jak mi się będzie chciało, to w montażu dodam reakcję na tekst, ale nie wiem. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę, nie, teraz skupienie wchodzi z 28,5%, nawet więcej. 128,5%. Jakby to, ja teraz to co mówię... Shit, nie trafiłem. Nie wiem, na co Ralsei narzekała, przecież muzyka jest taka fajna, na pewno tekst nie byłby aż taki zły, prawda? Nie wiem, jak to trafiłem, nie wiem, jak to trafiłem, nie wiem, jakim cudem ja to trafiłem, holy fuck. <laughs> Ralsei ma za łatwo, nie musi nic śpiewać. Nie no, jak jest dużo takich przeskoczeń, to nie, moja koordynacja jednak nie jest aż taka dobra, jak myślałem. To, <laughs> prawda, mówiłem, co tylko dwa przyciski, to nie może być aż takie trudne. Ja pierdzielę, nie. A nie szczerze? Chyba nie poszło mi tak źle. Chyba.
Ironicznie były momenty, kiedy to brzmiało jak muzyka, nie tylko te momenty, gdzie tak szybkie były te przejścia, to mi nie wychodziły realnie. No i na początku trochę zwarzywiłem. A nie, szczerze, bardzo mi się podobało, bardzo to było fajne. Zdecydowanie lepsze niż to dziadowskie gotowanie. Wow, oni to pokochali, naprawdę. Naprawdę czuję się jak prawdziwa gwiazda rocka. A, to było świetne. Chociaż dobrze, że was kierowałam. Nie dalibyście bez mnie rady. No oczywiście. Tak se mów. Suzy. Naprawdę mówisz serio? O, wygląda na to, że drużyna aka zespół się ma w sobie rozłam poprzez kłótnię. Czy tam dramę. Bowo. Tak, możecie być pewni, że mamy prawdziwego zwycięzcę na naszych rękach. No cóż, koniec planszy, więc bez dalszego gadania spójrzmy na rezultat. Uwaga! Proszę, żeby było S. Proszę, proszę. Proszę! Ja wierzę, że mi dobrze poszło. Wierzę w to. Walki S, dobra. Punkty T, dobra, punkty T. Koncert C. Secret bonus, zjadłem mech. Yes! Wiedziałem! Wiedziałem, że mech mnie uratuje. Wiedziałem! Przecież nie pamiętam, chyba przy gotowaniu dostałem tyle takie samo. Taką samą rangę i też dostałem S, ale i tak mech uratował, mech wykierował. Ja pierdzielę, ale się cieszę, jest! Zrobione łatwo z wami wszystkimi. Ranga S. Mamy to. Nareszcie! Giera jest zakończona. Nawet jeżeli koncert był trochę drogą kamienistą, granie muzyki było fajne. Nie, szczerze zgadzam się tutaj z Ralzi. Nawet mimo, że dostałem taką samą rangę jak ostatecznie na tym gotowaniu poza odcinkiem, to było to zdecydowanie bardziej przyjemne, mimo że no jednak skupienie musiało lecieć. A, trochę sprawia, że myślę. Powinniśmy założyć własny zespół muzyczny. Nie sądzę. Okej. Dobra, koleżkowie. Wygląda na to, że dotarli na koniec naszej finalnej planszy. Smutne, żeby się już żegnać. Ale skoro trzeba, to trzeba. Mike, dawaj napisy końcowe.
Tam antena, mroczna fontanna, okej, okej. Stop! Nagłe wiadomości. Antena, ty mnie teraz denerwujesz. Proszę tak perfidnie nie kraść dźwięku wiadomości od Metatona. To jest kradzież, złodziejstwo i chamstwo. Ja się tu denerwuję zaraz. Przez waszą prędkość, donacje od widzów tylko wlatywały i wlatywały. I trafiliśmy i dobiliśmy do specjalnej inicjatywy. Cokolwiek to znaczy. Inicjatywy? Tam no, jakiś tam celu czy coś. Tak, panometer nie kłamie. Głosy widzów już są. Zostaliście zakwalifikowani dla rundy bonusowej. O, jest kolejna runda? Znaczy, cóż, było fajnie, ale my mamy przygodę, do której musimy wrócić. Mroczna fontanna dalej musi być zabezpieczona. Wiesz, może możemy już iść przez, no, pominąć bonusową rundę? Pominąć? Znaczy, przestać grać? Tak? Cóż, czy wiecie, jeśli chcecie, czy to była specjalna plansza, ale spoko. Mike, rozpierdziel to wszystko, rozwal całą planszę, tą scenę. Rozwal domy, rozwal dzieci. Co? Publiko, musicie iść do domu. Proszę. Proszę, przyprawcie chociaż nasz sklep. Nasz sklep z pamiątkami. To ma jak takie śmieszne cosie. Tena, przepraszam, że cię depresujemy, ale spójrz. Skoro jeśli naprawdę chcesz, żebyśmy zagrali... Zagracie? No, może na chwilę.
Świetnie, Mike! Odbuduj na nowo scenę, odbuduj dzieci. Co? <laughs> Proszę tego nie wyciągać z kontekstu, ja tego nie powiedziałem, ten to powiedział Melepeta Chromski. Mieć świetne show, koleżkowie, najlepszy wszechczasów. Możemy wreszcie zmienić imię Suzy? Nie, oczywiście, że nie. I chwila dla naszych sponsorów. A dokładniej robak dla naszych sponsorów. Jak robaki uciekłem od Rulesa. Ciekawe czemu, nie wiem. Cóż... Powinniśmy się przygotować do kolejnej rundy, ale to już zrobimy... Ze mną spoko i tak długo jak ty chcesz grać, Suzy. Znaczy... Ostatnia giera była naprawdę fajna, ale... To coś czuję, że to będzie tylko szło i szło i szło, dopóki nie znudzi. Trochę czuję się źle, ale... Idźmy do niego powiedzieć może, że ten raz będzie naprawdę ostatni. Spoko, Chris, spoko, ale to zrobimy już w następnym odcinku. W ogóle ten odcinek podzielę raczej na dwa, tam gdzieś w połowie taktycznie będzie w montażu robione ucięcie. Będą dwa odcinki w sumie teraz, więc hech, pożegnanie do poprzedniego już pewnie zrobione. Dopiero zrobię, ale będzie. No więc mam nadzieję, że wam się podobało. To było dokończenie przygody. Koncert rockowy, niesamowicie było. Więc mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji, komentarza. I zobaczymy, co nas czeka dalej w następnym odcinku. Pa, pa! Hej!